Cześć! Mamy tutaj stół Rico i on występuje jakby w dwóch wariantach. To jest 80 na 140 rozkładany do 180 lub rozkładany do 220. Czyli jest wersja z jedną wkładką lub z dwoma wkładkami 40 cm. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w praktyce. Zaczynając od koloru, mamy tutaj na blacie dąb craft złoty. Spód stołu, czyli nogi i skrzynia są czarne. Nogi i skrzynia to jest drewno bukowe, a blat jest płyta laminowana. W tej chwili jest to wersja złożona, czyli 80 szeroki na 140 długi i zaraz będziemy go rozkładać do 180 i 220. Warto dodać, że to mimo że ma 220 cm, to nadal jest 80 cm szerokości, więc wpasuje się do kuchni, do pokoju, może do jakiejś małej jadalni, ale pamiętajcie, że jednak 80 cm szerokości nie sprawdzi się przy dużych imprezach. Fajny stół, nie zajmuje dużo miejsca w mieszkaniu, można go mocno rozłożyć, jednak nie nadaje się na takie wielkie imprezy, no bo po prostu będzie Wam ciasno. Dobra, przechodzimy do rozkładania. Co jest fajne, że on ma takie zaczepy, a nie tylko blokadę o śrubę, ale ma normalny zaczep na taką spinkę. I na taką spinkę jest przypinana każda wkładka. Nie jest to takie oczywiste, bo w wielu stołach podobnych, jak jest dokładana wkładka, to nie jest przypinana do stołu. A tutaj jest każda wkładka przymocowywana. Pod blatem znajduje się półka, na której spokojnie możecie przechowywać obie wkładki. Radziłbym zostawić sobie taką przekładkę. Ona jest pomiędzy wkładkami w kartonie, więc zamiast ją wyrzucać, możecie ją sobie zostawić, żeby przekładać wkładki pod blatem właśnie tą przekładką. I wtedy to jest folia bąbelkowa i wkładeczki mamy zabezpieczone. Mamy pierwszą wkładkę, wystarczy dopchnąć z jednej strony blat, już mamy dociągnięte i tutaj mamy tak, jedną spinkę, cyk, i drugą spinkę. I z drugiej strony to samo, czyli jedna spinka od wkładki i druga spinka klasyczna, cyk, od stołu. Tak wygląda stół po rozłożeniu z jedną wkładką, czyli szerokość bez zmian 80 cm, długość 180 cm. Zmieścimy tutaj już 8 krzeseł. Tak wygląda Rico z dwiema wkładkami, czyli u nas na stronie to powinno być Rico 1 wersja XL, czyli dwie wkładki. Szerokość blatu bez zmian 80 cm, długość na 220. Powinno się już tutaj zmieścić 10 osób. A więc jest to fajny stół do pomieszczeń, gdzie nie zmieści Wam się stół o szerokości 100 cm, albo zmieści się, ale pożre Wasze pomieszczenie, no bo nie każde pomieszczenie wizualnie może mieć setkę. Więc jeśli się nie zmieści setka, to macie taką 80, zajmuje dużo mniej miejsca, dwie wkładki, czyli duża mobilność. Przyjeżdżają dwie nowe osoby, dokładacie jedną wkładkę, przyjeżdżają cztery osoby, dokładacie dwie wkładki, przynosicie krzesła i już macie ten sam stół na wiele sytuacji.